A teraz co? Delta 2, nasz samorząd szkolny.
Delta 2.
Zmieniamy się
Dzięki,
To ja
płynnie
chłopaki.
dziękuję.
oczywiście. Dzięki, dzięki.
To ja chcę być w środku,
Ty chcesz być w
Chodź,
halo, halo.
środku?
chodź tu, Macieju.
Aha, wielki Maciek
No tak. <laughs>
Zapraszamy.
Drwonga.
Wielki kolega. Dobra.
No to ja was witam, siema, siema. Coś powiemy teraz o naszych pięknych partiach u nas w szkole, bo to nie jest tak jak w podstawówce, bo pewnie z podstawówki wam samorząd się kojarzy z czymś mega takim nudnym, z czymś, do czego byście raczej nie chcieli należeć, ale tutaj w dwójce mamy coś takiego fajnego, że was mega zachęci, mianowicie system partyjny. Ogólnie to polega na tym, że wy jako uczniowie zakładacie sobie partie różne i w ogóle z kolegami i jest tydzień wyborczy, gdzie sobie rywalizują te partie pomiędzy sobą o głosy uczniów. Są wtedy bardzo dużo mega różnych eventów, właśnie debaty, no,
No debaty też są organizowane między innymi między kandydatami.
Jeżeli jesteście zainteresowani, jak to wszystko przebiegało, to wszystko jest
Na naszym Facebooku.
na naszym Facebooku.
na naszych Facebookach, na szkolnym jest zapis z debaty, gdzie Maciek rywalizował z Bartkiem z kadru.
Prawda.
Jest właściwie u nas na...
No, są wszystkie te eventy, plakaty, naprawdę to jest taka pełna
Wszystkie w ogóle są nasze, tak, tak.
Wszystko jeszcze jest w szkole.
profesjon.
Wszystko jest tak, że jeśli macie ochotę, to sprawdźcie sobie naszego Facebooka, nazywa się Delta2 i tam powinniście w ogóle znaleźć wszystkie informacje o naszych rzeczach, które właśnie teraz żeśmy powiedzieli, także.
Mhm.
Były też kręcone spoty samorządowe.
No ten...
Co prawda nie istniał jeszcze wtedy SGF, więc były one robione dosyć na szybko, ale myślę, że za rok, jeżeli się odezwiecie, to jeżeli ktoś z Was będzie chciał na przykład kandydować, to myślę, że całkiem fajne rzeczy można
To prawda. No.
W sumie nasz spot dalej można zobaczyć na Facebooku, prawda?
zrobić.
Tak,
Tak. No właśnie.
Można zobaczyć wszystkie spoty, które powstały.
można zobaczyć. Wszystko po prostu, o czym teraz mówimy, sprawdzicie sobie na naszym Facebooku. Delta 2 powtórzę jeszcze raz.
No to prawda i tutaj jeszcze tak,
I na Instagramie jeszcze, które chyba też Delta 2.
Delta 2 też.
Instagram Delta2, to też polecamy zajrzeć i ogólnie tutaj na przykład moi koledzy już mówili o tym, że nie wiem, że jak będziecie mieli jakieś zainteresowanie, szukacie osób, to właśnie my możemy wam pomóc w szukaniu tych osób. Jak zgłosicie się do nas z jakąkolwiek inicjatywą, to wam na pewno pomożemy, zobaczymy, czy jest na tyle osób, znajdziemy je dzięki naszym Facebookom i właśnie mediom i dojdziemy do tych wszystkich osób i właśnie utworzymy to. Wszystkie grupy, które teraz tutaj się przewijały przez te kilka minut, to właśnie pomagaliśmy im zaczynać funkcjonować i tutaj Wojtek między innymi, tutaj koordynator wszystkiego prawie, Złoty człowiek. I naprawdę, samorząd pomiędzy podstawówką a liceum to jest taka duża przepaść, no prawda, jak przyjdziecie do obojętnie jakiego liceum, chociaż LO2 to w ogóle najlepsze, co może was spotkać w życiu, nie?
To jest przepaść po prostu kolosalna, nie? To jest pionierzy w rynku
Pionierzy,
<laughs> Właśnie
samorządowym.
zdecydowanie.
to pchajcie się do samorządu, fajna sprawa, polecam.
W ogóle działajcie społecznie, nie? To jest taka dziedzina życia, o czym się za dużo teraz nie mówi, tym bardziej jak jest zdalne nauczanie, ale no zachęcamy was bardzo do tej działalności, bo naprawdę daje to strasznie dużo energii, jak po prostu widzicie, że tyle możecie tak naprawdę sami zrobić, nie?
Mhm.
No przychodziliśmy tutaj, ja i Ola w ogóle i Kalina jesteśmy w pierwszych klasach, nie? A jesteśmy i faktycznie teraz mamy czynny wpływ na to nasze życie szkoły, także jeśli chcecie działać, to tak naprawdę działajcie. Ja myślę, że w ogóle teraz chłopaki, bo Maciek jest w ogóle przewodniczącym tutaj naszej szkoły, Bartek jest zastępcą, myślę, że możecie też opowiedzieć o tym, co takiego najciekawszego żeśmy zrobili, nie?
A wiecie co? Wiecie, co można dodać? To, że tydzień wyborczy i całe wybory odbywają się na początku roku szkolnego, czyli jeżeli wy przyjdziecie do nas do szkoły, to będziecie od razu jakby w tym...
Mhm. Na świeżo w temacie, nie? Także no, więc co, chłopaki, możecie też
Dokładnie.
No właśnie, bo tutaj Wojtek mówił o tym, że no mamy teraz nauczanie zdalne.
opowiedzieć o tym, co żeśmy zrobili.
No i rzeczywiście też to działanie samorządu troszeczkę jest inne, ale zdecydowanie no, też da się w jakiś sposób działać. Dlatego założyliśmy Discorda szkolnego, na którym odbywają się właśnie spotkania wszystkich tych kółek, o których mówiliśmy wcześniej, jakichś grup. Tam właśnie się spotykają te grupy, tam ze sobą rozmawiają. Organizowaliśmy różne eventy online typu zawody sportowe.
No tak.
Znaczy zawody sportowe dalej są
Też w ogóle, tak.
No właśnie, są
Zawody sport.
organizowane.
kolejne.
No już organizowaliśmy
Jest to akcja, która jeszcze trwa.
Tak.
w Lidze Legend zawody, teraz za niedługo będą w CS-ie, już się zbliżają i na pewno w przyszłym roku mamy w planach jeszcze więcej tych zawodów e-sportowych, bo to jest zawsze duże zainteresowanie i w ogóle. A poza tym przez teraz okres zdalnego to na pewno ćwiczycie dosyć mocno. <laughs> Więc ogólnie polecam. A poza tym z takich już mniej online rzeczy, chociaż nadal ta debata była online, organizowaliśmy debatę międzyszkolną i mamy w planach kolejne debaty międzyszkolne pomiędzy LO3, ale pamiętajcie, LO2 lepsze.
Wiadomo.
<laughs> No i co jeszcze mogę dodać?
Logiczne.
Pozwólcie, że wam się wtrącę tylko, bo ja tu mam pytanie do przystojnego pana w czerwonej bluzie, mianowicie gdzie sobie mogę taką sprawić?
Jasne. Mhm.
Właśnie merch.
Merch,
Opowiedzcie o merchu.
O, mecz! No.
To jest...
Merch to jest genialny pomysł. Znaczy, bo ogólnie co roku te partie, które no, tak jakby są samorządem, to organizują merch i jak wy przyjdziecie, to akurat traficie na nasz merch. Już mogę wam,
który będzie najlepszy.
Oczywiście, że tak.
będzie najlepszy w historii, nie?
I tak jeszcze, ja bym w CS-ie was chyba rozwalił, bo ja 200 godzin mam.
<laughs> Zapraszamy.
O, to znaczy ja ogólnie nie gram w CS-a, ja bardziej to tam jestem Liga Legend, nie?
Tak, tak.
Minecraft też w serduszku.
Ma 230 level w lidze, z tego co pamiętam.
No, <laughs> ani trochę, ale...
Maciek ostatnio miał 60.
Wiecie co? W sensie, może jakby jeszcze kontynuować ten mecz, to jest takie w ogóle zwieńczenie działalności całego samorządu i tak naprawdę taki swojego rodzaju pomnik, tak nawet taka,
Mhm.
Taka pamiątka po samorządzie.
dokładnie, tak. No i to jest w ogóle takie bardzo specjalne w naszej szkole. Każdy uczeń jest w stanie sobie kupić taką bluzę. One są też w bardzo przystępnych cenach w ogóle. Są koszulki, torby, bluzy.
Właśnie, ja mam koszulkę, jeżeli ktoś chce zobaczyć.
Tak jest.
Taką.
Koszulki, wydaje mi się, że ten merch jest organizowany od dobrych kilku lat, na pewno w naszej szkole, na pewno wiem, że od 4, nie wiem jak to było w przeszłości jeszcze, ale co, jeśli, no właśnie po prostu, no wy traficie akurat na nasz merch, który będzie najlepszy, ja się zajmę projektowaniem go z Olą. O, słuchamy, Paweł, słuchamy.
Cicho. Nie widzę.
Co tam, Paweł, cię ciekawi?
Może przez przypadek.
Czy przez przypadek ręka podniesiona?
Jeżeli chcecie się naprawdę coś zapytać, to nie wstydźcie się, bo my tutaj
Serio, nie?
No jak tutaj Kamil, tak?
przyszliśmy
Kamil, spoko człowiek.
i traktujcie nas jak swoich
Dziękuję,
Serio,
kolegów, bo
dziękuję.
bo to...
właściwie za rok będziemy już.
O, no.
Chyba Kamil po prostu nam podziękował za to, że Maciek Dziarmaga nazwał go spokojnie.
Chyba tak. Możemy sobie powiedzieć o...
Tak, tak. A właśnie, a zawody na PvP w Minecrafcie też jakieś w planach, czy nie bardzo?
W ogóle, wiecie co?
No.
W ogóle odnośnie Minecrafta, to na bardzo intensywnym etapie tworzenia jest cała nasza szkoła w Minecrafcie, w sensie odwzorowania, nie? I te...
Aha, bo wiesz, bo ja takie cheaty mam, że ja tam też wszystkich rozwalę.
<laughs> No tak, X-ray będzie odpalony.
W sensie...
<laughs>
Ej, w ogóle wiecie co, tak, bo nam troszeczkę już czas ucieka, a jeszcze jedna rzecz nam została turbo ważna do powiedzenia, mianowicie speed dating, nie? Na walentynki to jest coś, co na pewno, wydaje mi się, że było w ogóle największym takim zorganizowanym przez nas eventem przez cały rok.
No właśnie.
Przez cały speed dating w ogóle wzięło udział, no przewinęło się ponad 300 osób, zorganizowaliśmy go razem z LO2, LO5 i LO3.
Ponad 300 osób. I Elo Broniewski, czyli Elo ze Strzelec.
Oczywiście. Tak jest. 4 szkoły połączone razem, stworzyliśmy parę, ale myślę, że o systemie tych par jeszcze więcej opowie Ola, nie?
I tak, była to rzecz, którą się zajmowałam, chyba najbardziej z naszego samorządu. Stworzyliśmy po prostu formularz, w którym można było się zgłaszać. Myślę, że można go odkopać, ale nie ma tam już możliwości <laughs> zgłaszania się. Gdzie zaznaczaliśmy, czy chcemy iść na przykład na friending, czy na dating z jakąś osobą. Mogliśmy dać swoje preferencje co do osoby, z którą chcemy się spotkać i spotkania były robione przez Zooma. Był cały skomplikowany proces parowania ludzi ze sobą z tych wszystkich czterech szkół. Każdy miał 3 spotkania, które teoretycznie miały trwać 20 minut, ale Ja na przykład czasami siedziałam po 2 godziny.
No,
<laughs>
Tak.
moje spotkanie trwało ponad 1,5 godziny, więc
Każda osoba zgłoszona miała 3 randki. Randki były, jedna była w sensie jedni ludzie z LO2 się spotkali.
A właśnie, bo ja tu też mam jeszcze pytanie, a te randki mogłyby być w Minecrafcie organizowane, bo w takie coś to ja bym wszedł od razu.
Słuchaj,
Specjalnie dla ciebie możemy to zorganizować.
ograniczenia istnieją tylko w naszej głowie. Myślę, że randki w Minecrafcie są do zrobienia.
Jakby ładnego skina miała, to proste, że tak.
Dobra, tak jest.
Więc tak, były zorganizowane. Myślę, że był dosyć pozytywny feedback i będziemy robić to jeszcze raz.
Tak, tak.
Myślę, że jeżeli za rok nie pójdziemy do szkoły, to będzie zorganizowane jeszcze raz, ale możliwe, że w tym roku szkolnym, jeżeli czas nam na to pozwoli, to możliwe, że taka akcja się powtórzy.
Tak, w ogóle te wszystkie nasze akcje mam wrażenie, że będą cały czas kultywowane u nas, także nie bójcie się, że za rok już przyjdziecie, nie będzie nic w tej szkole, bo tak nie będzie i cały czas po prostu zapewniamy taką ciągłość w tym działaniu i no i co? Myślę, że tak już podsumowując, bo trochę nas czas goni, to przede wszystkim zachęcamy Was bardzo do dołączenia do naszej szkoły. Jest <laughs> to po prostu, znaczy wiecie, no, nauka nauką jest oczywiście bardzo ważna, ale przede wszystkim dajemy Wam możliwości rozwoju na bardzo dużej ilości dziedzin życia i no i wydaje mi się, że to jest najważniejsze dla młodych ludzi, żeby szukać siebie, rozwijać się, szukać pasji i co? To jest chyba tyle. No.
<laughs> No.
Wiecie co możemy jeszcze powiedzieć ciekawego? Na przykład, znaczy nie wiem, czy mamy na to czas, ale mam nadzieję, że mamy. W naszej szkole taką bardzo tradycyjną rzeczą są obiady szkolne, które przeszły już do historii naszej dwójki i po prostu no to jest na pewno coś, jakby stołówka szkolna to jest taki obowiązkowy punkt na mapie każdego ucznia LO2, że na przykład ja sobie teraz nawet przez zdalne nauczanie tak bardzo po prostu tęsknię za atmosferą dwójki, że po prostu sobie chodzę codziennie na obiady i sobie jemy. I w ogóle stołówka to jest takie miejsce, że tam, no, że i tam poznacie nowych znajomych, nowe przyjaźnie zawrzecie, pogadacie sobie z ludźmi.
no naprawdę.
W ogóle w dwójce są wszyscy tak bardzo na siebie otwarci i tak super po prostu jest to szkoła, tak świetną mamy atmosferę i tak dalej, że
Myślę, że spot, który widzieliście już chyba kilka razy, który kręciliśmy, pokazuje to, jak wygląda atmosfera w dwójce i jak nie jest to przekolorowane przede wszystkim.
tak.
Świetnie się bawiliśmy na planie i
Tak, tworzymy w ogóle taką bardzo dużą rodzinę, myślę, dwójkową, nie?